To ja, z tej strony Aga, i chciałam wam powiedzieć, że może nagram film jeden, ponieważ tylko y, dodatek mam szansę, że mi zadziała. Dwójka nie zadziała, a trójki nie ma. A więc tak, pierwsza płyta, oczywiście podstawowa, yy, to podstawowa, żadne, żaden dodatek nie jest. Ok, druga to jest dodatek randka i trzecia, czekajcie, kolejny dodatek Akrakadabra, Akrakadabra, czkawkę miałam na chwilę. No i zwierzaki, też dodatek. Mm, wakacje. Tak było dobre. Okej. I ostatni dodatek to balanga. Mam aż pięć dodatków, jedną zwyczajną płytę, yy, razem to sześć. A więc mówię, jeżeli mi zadziała to, to może to nagram. Ale jeżeli mi to nie zadziała, to yy, tego nie nagram. I tylko jeszcze jedna sprawa, że właśnie w tej chwili mi się instaluje okay, dwadzieścia jeden procent. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, że ósmego grudnia będzie ponad, nie, nie ponad, około sześciu wywiadów. No, to będzie coś, sześć wywiadów. I może też jakieś filmiki, co dostałam na urodziny. Ym, ym, na przykład jak gramy, może, ale nie wiem, coś zrobię, ale na razie nie mówię, co to będzie. A więc to tyle, no i pa!